Jezus powiedział do swoich uczniów: jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli i pili, żenili się i za mąż wychodziły, aż do dnia, kiedy Noe przyszedł do arki. A przyszedł potop i wygubił wszystkich. Podobnie jak działo się za czasów Lota. Jedli i pili, kupowali i sprzedawali, sadzili i budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki. Wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać. A kto w polu, niech również nie wraca do siebie. Miejcie w pamięci żonę Lota. Kto będzie się starał zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je. Powiadam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym posłaniu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą razem mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Pytali go: gdzie, Panie? On im odpowiedział: gdzie jest padlina, tam zgromadzą się i sępy. Oto słowo Pańskie.
Wiecie co, tak sobie myślę, taka mi myśl przyszła po lekturze tych tekstów, że z jednej strony one są dosyć trudne, bo pokazują one taką rzeczywistość końca, jakiegoś takiego zakończenia pewnego etapu, zwłaszcza ta dzisiejsza Ewangelia to już w ogóle tak obrazowo jest mocna, że możemy sobie dosłownie wyobrazić, że dajmy na to połowy z nas nie ma. Że za chwilę może być tak, że połowa z nas wyparuje. To tak troszeczkę jakby ktoś Marvela oglądał też troszeczkę, prawda? Ale wiecie co, tutaj nie chodzi o jakieś takie rzeczy nadzwyczajne, tu nie chodzi o jakieś rzeczy takie nie wiadomo jakie magiczne. Bo zobaczcie, że Chrystus mówi o Królestwie Bożym, że przyjdzie taki moment, kiedy to Królestwo się pojawi na nowo, kiedy On przyjdzie, o tak. I możemy sobie zadać pytanie właśnie, czy jakby po której stronie my będziemy. Czy będziemy po stronie tych, którzy zostaną, czy po stronie tych, których Chrystus weźmie do siebie. Sądzę, że wszyscy chcieliby tak powiedzieć, że tak, ja chcę być tym, który zniknie, prawda? Ten, który się pojawi w Królestwie Bożym.
Ale to nie jest coś takiego, co ma się wydarzyć od tak. W sensie to nie jest żadna loteria, to nie jest żaden totolotek. Królestwo Boże jest obecne już tutaj na ziemi. Można powiedzieć, że Kościół, że my jako chrześcijanie jesteśmy już częścią tego królestwa przez chrzest, prawda? I to od nas dużo zależy w tym momencie, czy my będziemy wierni swojej wierze, czy będziemy tymi, którzy będą tą wiarę negowali. I tak sobie pomyślałem, moi drodzy, że tutaj z kolei nam odpowiada niesamowicie pierwsze czytanie. Bo zobaczcie, Jan pisze do wspólnoty, chociaż używa tutaj takiego bardzo osobowego podejścia. Wybrana pani. Można byłoby powiedzieć, że pisze do jakiejś kobiety, ale on pisze do wspólnoty wierzących. I to, co mówi o dzieciach, to mówi o tych, którzy są w tej wspólnocie. To, co on pisze do nas, że znalazł wśród tych dzieci takie osoby, które postępują według prawdy i zgodnie z przykazaniem, jakie otrzymaliśmy od Ojca. Zgodnie z przykazaniem, jakie otrzymaliśmy od Ojca, prawda? I on mówi dalej, że co? Że on nie głosi żadnego innego nowego przykazania. Że nic nie zmienia w nauce, którą przekazywał Pan Jezus, prawda? Przypomnijcie sobie, jakie jest najważniejsze przykazanie. Jezus mówi wprost, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. O tym nam mówi Ewangelia. I zobaczcie, moi drodzy, że Jan tego w ogóle nie zmienia, nie zmienia żadnych innych też, żadnej innej nauki Pana Jezusa. I on to mówi, pisze do ludzi, którzy, wiecie, są narażeni na różnego rodzaju herezje. My tam sobie możemy myśleć, że herezja w Kościele to jest jakieś, nie wiem, od średniowiecza w górę do naszych obecnych czasów. Że w czasach apostolskich wszystko było fajnie poukładane, tak jak trzeba, ale gdzieś tam od pewnego momentu się zaczęły herezje. Nie. Herezje zaczęły się od samego początku chrześcijaństwa. I tutaj Jan pokazuje o jednej konkretnej herezji, żeby zwracać uwagę na tych, którzy mówią, że Chrystus nie był człowiekiem, prawda? Że jak to jest możliwe, że Jezus Chrystus, no właśnie, że są ludzie, którzy myślą, że to nie jest możliwe, że Jezus Chrystus był w 100% człowiekiem. A zobaczcie, co mówi nam Kościół i nasza tradycja i nasza wiara, że Chrystus był w całości człowiekiem i w całości był Bogiem i jest Bogiem, o tak, prawda? Że te dwie natury, ludzka i boska, jednoczą się w Chrystusie.
I możemy sobie pomyśleć, moi drodzy, bo czasami, wiecie, jest takie myślenie, że to, co mówi Kościół, to ja sobie z tego wezmę trochę tego, trochę tamtego, jeszcze szczyptę jakiejś innej rzeczy, ale resztę nie będę brał. Bo broń Boże będę na przykład, no nie wiem, bo broń Boże nie będę brał na przykład przykazania, nie wiem, nie kradnij, nie cudzołóż i tak dalej, bo mi są one przeszkodą na przykład, prawda? No nie, nie możemy zmieniać przykazań, nie możemy zmieniać Bożego prawa, prawda? To wszystko, zobaczcie, co nam daje Pan Bóg, to nie jest coś, co ma nas wiązać. Nauka Pana Boga to nie jest czymś takim, co ma nas krępować. Wprost przeciwnie. Ona ma nas uwalniać. Bo jeżeli weźmiemy na poważnie to, co mówi Pan Bóg, to, co mówi Chrystus w swoim nauczaniu, to zobaczymy, że to nas prowadzi do niesamowitej wolności. I że wszelkie przykazania i cała nauka Pana Jezusa to jest droga do wolności. To jest droga do bycia z Nim. To jest droga do Królestwa Bożego. A wszystko to, co się temu sprzeciwia, to dopiero nas zaczyna, wiecie, wiązać, to dopiero nas zaczyna jakoś tak uzależniać też, prawda? Ale Pan Bóg nie stworzył nas do tego, abyśmy byli więźniami. Pan Bóg nie stworzył nas do tego, abyśmy się nawzajem, wiecie, nakładali sobie nawzajem coraz to nowe kajdanki na rękach, prawda? A my niekiedy tak sobie robimy po prostu, nawet nieświadomie, wchodząc czy wybierając pewne swoje jakieś rzeczy z nauczania Pana Boga, ale resztę zostawiam sobie na przykład. To tak można byłoby powiedzieć, że okej, kocham Pana Boga, lubię siebie, ale drugiego to nie, tego mojego sąsiada spod dwójki to jego nie znoszę. Albo tej nauczycielki ze szkoły, która mi pałę postawiła, tej to nie lubię po prostu, prawda? No nie o to chodzi. Ja sądzę, że chodzi o to, abyśmy w tych przykazaniach Pana Boga i w Jego nauczaniu odkrywali miłość, odkrywali to, że On chce, abyśmy byli wolni, czyli niezależni od tego, co może nas uzależniać, co może nas krępować. A jak będziemy wolni, to znaczy, że będziemy wolni przed Nim, przed Panem Bogiem i będziemy mogli w wolności naszej i z wielką radością zbliżyć się do Królestwa Bożego. Amen.
Całej siły błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan Moc Jego ramienia nad swym ludem Pan mój Błogosławić.